Remont mostu Tczewskiego ruszył na dobre. Od końca września obiekt jest całkowicie zamknięty zarówno dla ruchu kołowego, jak i pieszego. Właściciel, tczewskie starostwo, przekazało most pod kuratelę firmy Banimex z Będzina.
Znaczy, jak już wszyscy wiemy, most został już zamknięty, także teraz wykonywane są podpory pod łożyska mostu. Również jest rozbiórka elementów betonowych powierzchni filarów numer 3 i 4. Jest również prowadzony montaż instalacji elektrycznej i wodnej na potrzeby budowy, jak również przygotowanie nawierzchni pod farby w celu uzgodnienia ostatecznego koloru z Wojewódzkim Urzędem Ochrony Zabytków w Gdańsku.
Wykonawca przez ostatnie tygodnie przygotowywał plac i zaplecze budowy oraz gromadził potrzebne materiały. Teraz roboty wkroczyły we właściwy zakres.
Na tą chwilę, jeżeli chodzi o działania na moście, to przede wszystkim wykonujemy czyszczenie konstrukcji stalowej pod zabezpieczenie antykorozyjne stali i skupiliśmy się na rozbiórce podpory numer 30 i 40. To są typowo roboty rozbiórkowe żelbetowe. Znaczy w mojej ocenie takim najniebezpieczniejszym, że tak powiem, zabiegiem, który tu będziemy przeprowadzać, to jest podniesienie tego obiektu w celu wymiany łożysk stalowych, ponieważ jedno przęsło waży około 1000 ton. No, jest to po prostu duży ciężar, że tak powiem, do udźwignięcia.
Czyli będzie trzeba je fizycznie podnieść do góry, tą całą kratownicę?
Trzeba będzie podnieść około 20 cm do góry, żeby uwolnić łożyska stalowe, które są przewidziane do remontu.
To jeszcze w tym roku?
Planujemy to, powiedzmy, konstrukcję wykonać na pewno w tym roku. Jeżeli się po prostu uda i warunki pogodowe, że tak powiem, będą nam sprzyjać, a w zasadzie chodzi mi tu o ujemne temperatury, że jeżeli nie będzie zbyt zimno, to wtedy pokusimy się, żeby po prostu ten obiekt podnieść. Zima nam, że tak powiem, <clears throat> nie przeszkadza, wiadomo, jeżeli po prostu będą zbyt duże ujemne temperatury, no to wiadomo, pewne procesy technologiczne nie pozwalają na wykonanie pewnych zakresów robót, natomiast te roboty, które będziemy mogli, że tak powiem, wykonywać w warunkach ujemnej temperatury, będziemy wykonywać.
Czy już były jakieś niespodzianki, znaleziska, nie wiem, może jakieś pamiątki po II wojnie światowej?
Nie, na tą chwilę takich, że tak powiem, znalezisk nie było.
Na budowie pracuje obecnie około 30-osobowa ekipa. Prace będą podzielone na dwie zmiany. Wykonawca liczy na łagodną zimę, bo dzięki temu jeszcze w tym roku uda się przeprowadzić jak najwięcej robót.